Hej, cześć, siemanko, z tej strony Kowalex. Dzisiaj miał być kolejny odcinek z boksa, ale yy, robiąc właściwie porządki, yy, natknąłem się na blister, w ogóle zapomniałem o nim. Yy, kiedyś go tam widocznie kupiłem. No jest, to jest blister biedronkowy, więc sobie teraz go otworzymy. Naprawdę kompletnie o nim yy, zapomniałem. Yy, no tak więc lecimy. Ciekawe, jakie nam się limitki trafią. Mam nadzieję, że nie powtórkowe. Mamy cztery saszetki. No, prawie wszystkie z Akinfiejewem. No i mamy dwie limitki. Hops, Griezmann, fajnie, nie miałem go. Tak więc pierwsza limitka na plus. Ok. Oraz a, Lewandowski, ta, ta karta Lewandowski, niestety już tego lewego mam. Tak więc no, yy, słabo. Znaczy no, jedna limitka się nie powtórzyła, jedna się powtórzyła, tak więc ten lewy jest na wymiana, a teraz sobie otwieramy pierwszą saszetkę yy, tego blistra. Yy, Okej, dobra. Dobra, mamy tak. Oj, sorki, tutaj poruszę. O, i teraz będzie ok. Chyba powinno być dobrze. Tak, czekajcie, ok. Sorki za to. I mam tak, Kondogbię, Sirigu. Tu mamy Cillessen, Ruben Neves, mamy Goalstopera, nie, to jest, przepraszam, Defensive Rock, Manuel Neuer, to jest niestety powtórka. No i mamy Bastiana Schweinsteigera na Keyplayerze, również na powtórce. Teraz saszetka z Diego Lopezem i Fernando Gago. Tak więc no, coś słabiutko. Ta pierwsza saszetka. O, to chyba będzie jakieś logo, czy coś mi się wydaje. Dobra, mniejsza z tym. Mamy tak, Darchena, Palacio, Casio, mamy dalej Blind, Toni Kroos i mamy logo y, klubu Ameryka. Nie kojarzę go. Chociaż nie, to mam, to mam chyba. Boca Juniors nie mam. Dobra. Półmetek.
Muszę w końcu wziąć do tego boksa, bo leży tak tam. Nie wiem, czasu go w ogóle otwierać. Chyba muszę trochę głośniej mówić, coś mi się wydaje. Bo tak coś czuję, że mnie nie słychać. Dobra, mniejsza. De Sciglio. Mkhitaryan. Ło, to jest w ogóle... What? osiem kart. Zobaczcie, osiem kart. Raz, tutaj był De Sciglio, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kart. Boże. Takiego czegoś też nie miałem. Dobra, mamy Mkhitarjana, a nie wydawała mi się jakoś tak zbytnio grubsza. Cirinho, Fernandez. No i teraz hop, mamy International Rising Star Philippe Coutinho. No jeszcze się nauczyłem tego. International jeden na jedenaście. Nie wiem. Mamy Schneiderlin na One to Watchu. Tego nie mam. Hops, mamy tutaj Lombergs i wow, Goal Machine, ale nie byle kto, Cristiano Ronaldo. Tak więc no, fajnie. Saszetka z ośmioma kartami, no nie ma lipy. Fajnie, fajnie. Tak saszetek jeszcze nigdy nie otwierałem, tak się chyba nie da. Ale tak rzadko otwieram, tak więc może być tak. Ok. Tu już jest sześć. No i mamy tak, mam nadzieję, że coś fajnego wpadnie w tym jednak, w tym blistrze. Mamy tak Mandanda, Klassen, Montoya, Indy, no i ostatnie dwie nadzieje. International Star Wilshere, no i mm, Lipa, Lipa, bo to jest One to Watch, Rafinha, już go mam trzeci raz, tak więc no nie powalił ten unboxing, ale no przynajmniej jedna saszetka była sześć, znaczy w jednej saszetce było osiem kart, więc no, nie narzekam już, limitka mi się jedna nie powtórzyła, tak więc no. Gorzej mogło być, mogło być lepiej, ale już nie narzekam, bo jak się za dużo narzeka, to potem się nie ma. Tak więc no dzięki Wam za mm, obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i skomentujcie ten filmik. A ja już Wam dziękuję. No i to tyle. Cześć!
I can't stop.